Witam wszystkich serdecznie. Podczas tego odcinka będę poruszał tematy związane z izotopami, z promieniotwórczością oraz z rozpadami promieniotwórczymi. Wiemy, że każdy z atomów jest zdefiniowany przez dwie liczby. Jedną z nich jest liczba atomowa, drugą natomiast liczba masowa. I teraz tak, mając atom sodu, powiemy sobie, że liczba na górze jest to jego liczba masowa, natomiast liczba na dole jest to liczba atomowa. Liczba atomowa jest równa liczbie protonów w jądrze, natomiast liczba masowa jest to liczba nuklidów, czyli protonów plus neutronów. Oczywiście protony mają ładunek dodatni, dlatego jądro atomowe jest dodatnie, natomiast neutrony mają ładunek zerowy. Po tym wstępie możemy przejść do tematu izotopów. Wiemy, że odmiany tego samego pierwiastka chemicznego o różnej liczbie neutronów są nazywane izotopami. Przykładami takich izotopów mogą być izotopy miedzi. Mamy dwa izotopy miedzi, czyli izotop miedzi sześćdziesiąt trzy oraz miedzi sześćdziesiąt pięć. Jak widzimy, mamy różną liczbę masową, tak? Dla miedzi sześćdziesiąt trzy będzie to liczba sześćdziesiąt trzy, natomiast dla miedzi sześćdziesiąt pięć będzie to liczba sześćdziesiąt pięć. Liczba neutronów dla każdego z tych atomów będzie różna, ponieważ liczba neutronów jest to liczba masowa odjąć liczba protonów, tak? W przypadku miedzi sześćdziesiąt trzy będzie to sześćdziesiąt trzy odjąć dwadzieścia dziewięć, jest to równe trzydzieści cztery. Natomiast w przypadku miedzi sześćdziesiąt pięć będzie to sześćdziesiąt pięć odjąć dwadzieścia dziewięć, czyli trzydzieści sześć. Jak widzimy, te dwie liczby są różne i te dwie liczby mówią nam o liczbie neutronów w jądrze. Kolejnym przykładem pierwiastka posiadającego izotopy może być pierwiastek wodoru. W przypadku wodoru mamy trzy izotopy. Będzie to prot, deuter oraz tryt. Każdy z nich będzie miał różną liczbę neutronów, taką samą liczbę protonów i taką samą liczbę elektronów. Zacznijmy od uzupełniania liczby protonów. W przypadku protu liczba protonów równa się jeden, w przypadku deuteru także jeden i w przypadku trytu ta liczba również będzie wynosiła jeden. Co będzie z liczbą elektronów? Jak wiemy, każdy z atomów w postaci, w swojej podstawowej postaci jest obojętny, czyli liczba protonów będzie równa liczbie elektronów.
Czyli liczba elektronów jeden, liczba elektronów jeden i liczba elektronów jeden dla każdego z tych izotopów. Tak jak wspominałem wcześniej, będziemy mieć różną liczbę neutronów dla każdego z tych izotopów. W przypadku protu ta liczba będzie wynosiła zero, w przypadku deuteru jeden, w przypadku trytu dwa. Kolejnym przykładem pierwiastka posiadającego izotopy jest pierwiastek chloru. I pierwiastek chloru występuje w postaci dwóch głównych izotopów. Jest to izotop chloru trzydzieści pięć oraz izotop chloru trzydzieści siedem. Jak wiemy, ma, liczba masowa dla obu z tych atomów będzie różna, dla obu z tych izotopów będzie różna, natomiast liczba porządkowa będzie taka sama, czyli będzie wynosiła siedemnaście. I ta liczba porządkowa będzie niezmienna dla każdego z izotopów. Obliczmy sobie liczbę protonów, liczbę elektronów oraz liczbę neutronów dla każdego z tych izotopów. W przypadku chloru, chloru trzydzieści pięć liczba protonów będzie wynosiła siedemnaście, tak samo będzie w przypadku chloru trzydzieści siedem. Liczba elektronów również będzie równa siedemnaście, natomiast liczba neutronów dla każdego z nich będzie różna. W przypadku chloru trzydzieści pięć będzie ona wynosiła osiemnaście, natomiast w przypadku chloru trzydzieści siedem będzie równa dwadzieścia. Masa atomowa przedstawiona w tablicy Mendelejewa dla każdego z pierwiastków chemicznych jest średnią ważoną wszystkich mas atomowych jego izotopów. I tak w przypadku chloru zawartość procentowa izotopu trzydzieści pięć w przyrodzie, tak, czyli chloru trzydzieści pięć, wynosi siedemdziesiąt pięć procent. Natomiast zawartość procentowa chloru trzydzieści siedem jest równa dwadzieścia pięć procent. Żeby obliczyć masę atomową, musimy wyznaczyć średnią ważoną, czyli trzydzieści pięć razy siedemdziesiąt pięć procent, tak, bo taka jest zawartość chloru trzydzieści pięć w przyrodzie, dodać trzydzieści siedem, czyli masa chloru trzydzieści siedem, razy dwadzieścia pięć procent. Oczywiście dzielimy wszystko przez sto procent. Wynikiem tego działania będzie masa widoczna w układzie okresowym pierwiastków, czyli ta średnia masa atomowa. Następnym tematem poruszanym podczas tego filmu będzie promieniotwórczość naturalna oraz rozpady promieniotwórcze. Podstawowymi rozpadami promieniotwórczymi są rozpady alfa, rozpady beta oraz rozpady gamma. Jeśli chodzi o rozpady alfa, w przypadku tych rozpadów oprócz nowego atomu powstaje także dodatnio naładowana cząstka helu, czyli weźmy na przykład rad dwieście dwadzieścia sześć.
W rozpadzie alfa będzie on się rozpadał na radon dwieście dwadzieścia dwa plus hel. Widzimy, że, widzimy, że liczba masowa po lewej stronie równania dla atomu radu równa jest sumie liczb masowych dla radonu i dla helu. Czyli tutaj będzie dwieście dwadzieścia dwa dodać cztery równa się dwieście dwadzieścia sześć, tak? No i to jest zgodne. Natomiast liczba porządkowa dla atomu radu równa się sumie liczby masowych dla radonu i dla helu. Czyli osiemdziesiąt sześć dodać dwa równa się osiemdziesiąt osiem. To są rozpady alfa. W przypadku rozpadów beta będziemy mieć do czynienia z uwolnieniem elektronu. Weźmy sobie na przykład rozpad beta dla atomu aktynu, czyli piszemy aktyn dwieście dwadzieścia siedem z liczbą porządkową osiemdziesiąt dziewięć. Rozpadać się on będzie do elektronu, czyli liczba masowa dla elektronu równa się zero i liczba atomowa minus jeden, tak, bo elektron jest naładowany ujemnie. Dodać tor, tak? Czyli dziewięćdziesiąt, liczba masowa równa się dwieście dwadzieścia siedem. Widzimy taką samą zależność jak w przypadku rozpadu alfa, czyli liczby masowe atomów po lewej stronie równają się liczb, liczbom masowym atomów po prawej stronie. Podobnie w przypadku liczby atomowej, czyli dziewięćdziesiąt odjąć jeden równa się osiemdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o rozpady gamma, rozpady te zachodzą w przypadku metastabilnych atomów. Weźmy sobie metastabilny atom kobaltu, czyli zapisujemy M małe, co będzie nam mówiło o metastabilności tego atomu. Tutaj wszystko zostaje bez zmian, czyli powstaje stabilny atom kobaltu oraz cząstka gamma, która nie ma masy ani nie ma liczby atomowej. Patrząc na zależności występujące w rozpadach alfa i rozpadach beta, możemy zauważyć, że główny produkt, czyli radon, będzie dwa miejsca przesunięty w lewo układu okresowego w stosunku do radu. Czyli w przypadku rozpadów alfa będziemy przesuwać się zawsze w stronę lewą o dwa miejsca w układzie okresowym pierwiastków. Natomiast w przypadku rozkładu, rozpadu beta będziemy mieć taką sytuację, że przesuwamy się w prawo o jedno miejsce w układzie okresowym pierwiastków, ponieważ liczby porządkowe, czyli liczby atomowe w przypadku rozpadu beta będą o jeden większe niż w przypadku produktów, natomiast w przypadku rozpadów alfa liczby atomowe produktów będą o dwa mniejsze niż substratów. I to wszystko na temat rozpadów promieniotwórczych. Natomiast następnym tematem będzie promieniotwórczość naturalna, ponieważ często występuje ten temat na maturze. I tutaj najważniejszą rzeczą będzie okres półtrwania, czyli taki okres, w którym zanika połowa atomów początkowych pierwiastka. Wzorem określającym okres połowicznego rozpadu będzie taki oto wzór, czyli N, czyli liczba atomów po jakimś okresie, równa jest N zero, czyli liczba atomów początkowych, razy jedna druga i ta jedna druga będzie podniesiona do następującej potęgi, gdzie t małe jest to czas, po którym chcemy zobaczyć, ile tych atomów początkowych zostało, natomiast t jedna druga to jest czas połowicznego rozpadu. I przykładowo weźmy sobie atom radonu dwieście dwadzieścia dwa. Na czym polega połowiczny rozpad? Ano na tym, że załóżmy, mieliśmy tego radonu dziesięć gram. Czas, czyli T jedna druga duże, połowicznego rozpadu wynosi pięć dni. Czyli po pięciu dniach z dziesięciu gramów zostanie nam pięć gramów, tak? Po następnych pięciu dniach z pięciu gramów zostaje już nam dwa i pół grama. Po następnych pięciu dniach z dwóch i pół grama zostaje jeden dwadzieścia pięć grama. Jak to będzie wyglądało w przypadku powyższego wzoru? Ano tak, że n, czyli to, co chcemy obliczyć, wyznaczyć, dziesięć razy jedna druga i załóżmy, że chcemy wyznaczyć po piętnastu dniach, czyli czas to jest piętnaście dni przez pięć, bo tyle wynosi czas połowicznego rozpadu. To będzie równe dziesięć razy jedna druga do potęgi trzeciej, czyli dziesięć razy jedna ósma. Rzeczywiście wynosi jeden dwadzieścia pięć. Tyle na temat teorii. Jeśli chcielibyście przećwiczyć zadania związane z tym tematem, zapraszam do filmu, w którym rozwiązuję te zadania.